Witam serdecznie. Taki szybki komentarz do sytuacji, która się w tej chwili dzieje na naszym koncie live. Więc jak widać tutaj nasz dostawca, który wcześniej bodajże najniższą, zresztą zaraz to jeszcze dokładnie sprawdzimy, miał najniższą transakcję na poziomie, z tego co pamiętam, minus 100 coś. Sobie posortujemy po niski. 246 miał taką też podobną transakcję, tak? Tylko że to już momentami dochodziło do 300. Przyszło powiadomienie nawet z zulutrade, że inwestor zmienił praktyki transakcyjne i że należy uważać. W każdym bądź razie ten sam inwestor, jeżeli sobie przejdziemy do historii, zobaczymy, że już w przeciągu tych dwóch dni otworzył 5 pozycji na łączny zysk 290 pipsów. Tak, sama jedna nawet pozycja była na 202 pipsy. Tak więc wygląda to całkiem dobrze, zarobił 30 dolarów. Tak, tylko że w tej chwili na tej pozycji otwartej jest na minusie 27, więc tak naprawdę wychodzimy w tej chwili mniej więcej na zero, no z parę dolarów zysku mamy. No ale zobaczymy, co będzie, tak? No osobiście uważam, znaczy ja bardzo nie lubię w ogóle takich pozycji, tak? Dla mnie powyżej 100 to już trzeba myśleć o zamykaniu. No tutaj na razie jeszcze zostawiam, zobaczymy, co się wydarzy, tak? Ponieważ już miał pozycję na podobnym poziomie, więc mam nadzieję, że wybrnie z tego tak samo jak ostatnio. Tak więc jednak jeżeli przeglądamy jednak transakcje inwestorów, to uważajmy właśnie na takich, którzy pozwalają złym pozycjom rosnąć w siłę, tak? Bo później ciężko to zamknąć. Dostałem również propozycję dodania inwestora o nazwie MUHIUDDIN DFX. Ciężka nazwa, to chyba jakiś Hindus. W każdym bądź razie tutaj ma bardzo dobre opinie. Co prawda ma dosyć mało transakcji jeszcze przeprowadzonych. Wygrywających ma 69%, czyli bardzo dobrze. To jest takie rozsądne. Jednak najgorszą transakcję również ma minus 250 pipsów, co jest podobnie jak dostawca, którego już mamy. Jednak najlepsza transakcja jest tutaj dla nas bardzo interesująca, bo tutaj widać, jak to się przekłada na te straty. Nawet jeżeli on traci po 200 pipsów, to nie jest problem, jeżeli na przykład w transakcji zarabia po 300-400, tak? Na przykład. Czyli należy również patrzeć na zyski, a nie tylko na straty, tak? Bo wtedy przy większym depozycie możemy bez problemu sobie pozwolić na straty nawet rzędu 1000 pipsów, tak? Jeżeli dostawca osiąga zyski rzędu kilku tysięcy pipsów na przykład. Więc to jest po prostu kwestia takiej skali. No my jednak trochę musimy patrzeć na te Na te najgorsze transakcje w pipsach, ponieważ mamy mały depozyt, tak? Czyli nie możemy za bardzo takich bardziej wybierać dostawców, którzy grają na długich pozycjach. Tutaj raczej musimy się skoncentrować na dostawcach, którzy stosują day trading. No ale jak widać, pozycja ma całkiem niezłe, ten minus nie jest jakiś tam, no minus 222. Długo trzyma otwarte pozycje, no to jest coś, co trzeba przeczekać, tak? I po prostu taki dostawca może nam blokować sloty, ale ma bardzo ciekawe pozycje, tak? To mi się bardzo podobają jego pozycje, zwłaszcza te zyskowne, bo po prostu czasem są naprawdę 200 pipsów. To są bardzo fajne strzały, tak? To jest tak od razu w naszym przypadku tam 20 parę dolarów, tak? 9 dolarów, 20 dolarów. No to są dla nas takie zastrzyki mniej więcej. Więc spróbujemy. Jednak nie chcę, żeby, bo widzę, że on na długo trzyma tę pozycję dosyć, więc nie dam mu aż trzech wolnych slotów, dam mu po prostu maksymalnie jedną otwartą transakcję, że może trzymać, żeby po prostu jeszcze zostawić miejsce dla pozostałych inwestorów. Tutaj zulutrade informuje nas, że wybrano opcję naśladowania przy pomocy niestandardowego trybu przydziału lotów. Ta operacja spowoduje również otwarcie wszystkich istniejących pozycji dostawcy, czyli jeżeli ma jakieś otwarte pozycje, to nam się one otworzą na koncie, co jest w sumie bez sensu, bo będą spóźnione, więc robimy w tym przypadku naśladuj inwestora bez otwierania pozycji. Przechodzimy do naszego konta. Wchodzimy w tu zaawansowane, wchodzimy w ustawienia. Tu również musimy zrobić więcej. I ok, tutaj go widzimy. Czyli praktycznie przerzuciło mu takie same ustawienia, jak mamy wszędzie, więc nie ma problemu. Powinno być ok, tak? Tylko jak mówiłem, chciałem akurat na tym inwestorze ograniczyć maksymalną liczbę otwartych transakcji do jednej. Że po prostu on może mieć tylko jedną, bo on po prostu duże te transakcje otwiera i boję się, że na przykład będę miał parę razy z rzędu minus 200 pipsów, bo to już by było, mogłoby być zabójcze dla tego konta przy tak niskim depozycie. Chociaż zobaczymy, co się wydarzy, może akurat nam ładnie zarobi. Zapisujemy. W tej chwili nasza konfiguracja wygląda tak. Trzech inwestorów, każdy tak naprawdę inwestuje w inny sposób, więc może być interesująco. Ciągle możemy dodawać takich inwestorów. Mamy całe konto ograniczone do trzech otwartych transakcji po jednym mikrolocie, więc to nie ma problemu. W najgorszym wypadku się po prostu jakieś pozycje nie otworzą. No, wiadomo, że nasze konto nie będzie odzwierciedlało tego, co się dzieje na koncie inwestora, ale może w ten sposób właśnie tutaj uda się dosyć szybko zbudować ten kapitał, żeby później móc bardziej rozsądnie rozłożyć te transakcje po koncie. Bo no, przy takim depozycie Nie możemy dużo, mocno szaleć, tak? Jedyne, czego chcemy, żeby po prostu ono cały czas pracowało, najlepiej jakby ciągle były te trzy otwarte pozycje, otwiera się, zamyka się jedna, za niedługi czas na to miejsce wchodzi inna, żeby nie stało bezczynne, tak? Bo tutaj nam jednak zależy na czasie, tak? Tu musimy się skupić na dużej ilości transakcji po prostu. I to takich bezpiecznych transakcji. Żeby nie było takich skoków, bo to jest bardzo mały depozyt. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.